To jestem ja, który nagrywam odcinek testując O P item, ale nie wiedziałem wtedy jeszcze, że odcinek będzie o czym innym, ponieważ w odcinku zostałem oszukany poprzez graczy z naszego klanu, którzy postanowili mnie zabić. Jeden z nich napisał na czacie, że ma gracza w samolocie, a nieświadomy ja tam wleciałem. I wtedy za mną wleciała cała gromada graczy i dobrze wiecie, co się stało. A jak chcecie wygrać Lucky Blocka, bo jednego losuję co dwieście lajków, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku i jak widzicie, strasznie się dorobiłem, bo mam full seta lolka i najlepsze itemy na serwerze. Mam oczywiście też jeden z najdroższych itemów, czyli lasso, które sobie dzisiaj przetestujemy, bo po prostu zabiłem gracza, który posiadał ten item, a item ten po prostu przyciąga do nas graczy i po prostu mamy trzy sekundy, żeby gdzieś podbiec i ten gracz się do nas teleportuje, więc item jest serio gigapotężny i dzisiaj wam pokażę, jak dzięki niemu zabijaliśmy najlepszych gracza na serwerze. Wy zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie jakiś miły komentarz. No a co, a my już idziemy na war P P. Dobra, widzę, postanowiłem, że pójdę to P P i złapałem jakiegoś typa na telaso. Muszę sobie szybko zbudować kratkę, bo nie, po prostu nie zdążę dobiegnąć do tamtej dziury. Mam nadzieję, że typ z klanu mi zbuduje kratkę, ale nie widzę. No niestety chłop nam wyleciał, ale może dzięki temu uda nam się go normalnie zabić i po prostu prawie go zabiłem, tylko niestety nie wszedł jakiś hit w ogóle, coś najgorszego się stało, ale próbuję go zabić, może się uda, może on się wywali, byłoby super, ale patrzcie, on tu już sobie tutaj je koksiki, raczej sobie wyrobi, jeśli mu nie dadzą łeba. Dobra, widzę, złapałem jakiegoś typa na lasso, od razu się podkopuję po prostu tutaj do magenty i robię sobie szybko tutaj kratkę. Jak widzicie, złapałem go sobie, próbuję go sobie szybko oczywiście zabić. Mam nadzieję, że mi się uda, bo chłop się po prostu wywala. No i patrzcie, chyba mamy darmowego killa. No jak widzicie, te lasso jest po prostu giga mocne. Od razu go sobie szybko zabijamy. Pyk, pyk, pyk. On już oddaje w pokorze, je tylko koksy, już po prostu nic nie może zrobić, więc oczywiście go sobie próbujemy odstrzelić. Zobaczymy, czy on się wywali. Dobra, widzę, już tutaj się zleciał cały klan i raczej ten gracz się po prostu wywali, ale spróbujemy sobie po prostu zabić tego gracza. Zobaczymy, czy on się wywali. Sobie go załebujemy, używam rózgi, prawie on się wywalił, tylko wchodzi w niego jakiś inny gracz, więc nie będę po prostu mu tutaj przeszkadzał. Postawię tutaj oczywiście banera. Zobaczymy, czy on się wywali, bo będzie fajnie, jak się uda nam go zabić. On dostaje teraz mocne hity, oni mądrze zagrali, bo stawiają cały czas łeby. Ja go sobie oczywiście próbuję odstrzelić, ale oni mi chcą podwalić mojego killa, którego wziąłem na lasso, widzowie. Po prostu chłop się do nas teleportuje dzięki lasso, więc widzicie, patrzcie, po prostu zabijamy jakiegoś N P C comeback plus dziewięć rankingu, bardzo fajnie, mamy w całej temy storby. Jakiś chłop mnie wyciągnął w ogóle od nas pokebolem, więc bardzo fajnie. Dobra, widzę, słyszałem, że ogromna klepa jest pod netherite'em i nie myliłem się, jest tutaj bardzo duża ta klepa, więc zobaczymy, czy uda nam się po prostu kogoś tutaj zabić i zaraz po prostu komuś damy trident. Widzę, dałem komuś trident i stracił bardzo dużo użyć na secie, więc teraz sobie go próbujemy zabić. Wziąłem sobie jakiegoś oczywiście typa do kratki, zobaczymy sobie go tutaj, weźmiemy go sobie tak, tak, tak i mamy jakiegoś typa w kratce, widzowie, więc oczywiście próbujemy go sobie zabić, oczywiście go sobie dominujemy, mam nadzieję, że on się wywali, ma on najlepsze itemy na serwerze. Widzę, niestety go oni rozkopali, bo tutaj jest drugi klan SWAT, który, z którym się oczywiście, widzę, bijemy, tylko no kurde, nie idzie im jakoś najlepiej. Użyłem sobie, widzę, kolce jeża, czyli mi teraz po prostu chłopy nic nie biją, użyłem tutaj rózgi, więc mam nadzieję, że uda nam się po prostu kogoś ciekawego tutaj zabić.
Może ktoś się tutaj wywali, byłoby naprawdę super. Niestety nie mam już lasa i praktycznie żadnych eventówek, więc poszedłbym je zresetować. Dobra, widzę, ja szybko uciekłem stamtąd, idę się zrepać i zresetować moje wszystkie eventówki. Jak widzieliście, znowu przyciągnąłem jakiegoś typa lasem, tylko oczywiście go jak zwykle rozkopały jakieś stywki, więc no gigalipa, bo tam była klepa oczywiście patroli i słotów, czyli tych dwóch największych klanów, więc ja się szybko dobieram i lecę tam dalej na klepę. Dobra, widzę, przyszedłem, tutaj mam zresetowany trident, lasso i wszystko, więc możemy sobie nawet wziąć tego typa, który to trzyma na lasso, ale jak widzicie, znowu nam niestety go nie przyciągnęło. Po prostu widzę, wejdę i dam komuś ten trident i zobaczymy, komu tutaj to damy. Dobra, widzę, jestem tutaj w środku i myślę, komu dać trident i dałem jakiemuś typowi oczywiście, widzę, trident, więc on ma teraz bardzo mało użyć na secie. Niestety dalej widzę, nie mam tego lasa, więc nie mogę go mądrze wykorzystać. Na te lasso jest giga O P i oczywiście jest też bardzo drogie, więc ja sobie zabijam jakiegoś gracza, który się prawie ode mnie wywalił, tylko my tutaj teraz też dostajemy bardzo mocne hity. Jak widzicie, widzę, bijemy się teraz tutaj w jakiejś magencie właśnie, to jest klan Patrol, tutaj bijemy ten klan SWAT, czyli drugi największy na serwerze. Jest tutaj strasznie ostra bitka, niestety dalej mi się nie załadowało lasso i nie wiem, co dokładnie teraz zrobić, czy zacząć uciekać, czy się tutaj bić. Zobaczę tutaj, jak będzie wyglądała sytuacja. Spróbuję sobie zabić jakiegoś gracza, który się właśnie tutaj wywala. On się chyba, widzę, wywali, bo już sobie tutaj nie wyrabia oczywiście. Próbuję go sobie zabić, może on padnie, może nam się uda go, widzę, zabić, byłoby naprawdę świetnie, gdyby się udało. Tylko no zobaczcie, co on gra. Dobra, widzę, te gościu dostał po totemie, chłop sobie po prostu nie wyrabia. To jest po prostu coś pięknego, co się tutaj odwala. Mam nadzieję, że on po prostu padnie, mam nadzieję, że uda nam się go zabić. Byłoby po prostu świetnie, jakbyśmy go zabili. Tylko chłop sobie cały czas je po prostu jakieś koksy i tak dalej. Więc ja go oczywiście dalej biję, może on się w końcu wywali, bo chłop ma naprawdę fajne i te maski, ale kurde, gdzieś on już uciekł. Dobra, widzę, biję się tutaj z jakimiś fajnymi graczami i spróbuję sobie po prostu któregoś z nich zabić. Mam nadzieję, że nam się po prostu to uda. Jest ich dużo, to są właśnie te słaty, z którymi się biliśmy. Tylko jak ja widzę, no może być ciężko. Wziąłem sobie typa na lasso, ale lasso nam po prostu nie zadziałało, więc po prostu chwilę się z niej pobiję na jakieś rózgi i tak dalej. Jeśli nic nam nie wyjdzie, to po prostu nie biję się tutaj z nimi, bo to po prostu nie będzie miało żadnego sensu. Użyłem sobie po prostu te kolce jeża, użyłem też lodowej rózgi. Mam nadzieję, że uda nam się któregoś z nich po prostu zabić. Byłoby po prostu świetnie, tylko zobaczymy, czy któryś z nich się wywali. Ja widzę, całe gorsze polecieli jacyś wystakowani gracze, więc po prostu dałem im trident i po prostu stąd odlatuję. Dobra, widzę, zobaczyłem jakiegoś gracza, z którym sobie po prostu muszę sobie zbudować taką kratkę, sobie szybko ją buduję i mam z nim full krateczkę po prostu piękną. Wezmę sobie teraz szybko tutaj banery oczywiście. Stawiam sobie banery, chłop dostał po totemie. No jak widzicie, te lasso jest giga O P. Macie tyle czasu, żeby sobie zbudować po prostu taki prowizoryczny domek i macie czas, żeby zabić sobie właśnie takiego gracza, więc ja używam różdżkę, próbuję go sobie zabić. Mam nadzieję, że to nam się uda i go widzę, zabiłem. No jak widzicie, te lasso jest po prostu giga broken i po prostu dzięki niemu zabijecie każdego. Spróbuję jeszcze zrobić takiego trika, że wezmę sobie po prostu, przyciągnę na Pokebola jakiegoś gościa i sobie go spróbuję po prostu zabić i zabiję, widzę, kolejnego. Więc jak widzicie, widzę, w ogóle to jest giga mocna taktyka jeszcze z tym Pokeballem, ale głównie te lasso mi pomaga zabijać graczy, bo po prostu biorę typa na lasso, buduję sobie kratkę i ja w tej kratce zabiję każdego gracza. Dobra, widzę, ja te lasso mam bardzo krótko, ale i tak spróbuję kogoś ciekawego zabić dzięki temu lasu, więc oczywiście po prostu macie takiego Steve'ka, bierzecie go sobie na lasso i mamy go. Teraz zobaczę, czy zdążę dobiec do Magenty i mam go tutaj chyba w Magencie. Tak, i nie myliłem się, Tylko żeby on tutaj nie wyleciał górą. No i widzę, jakby to było zamurowane, to miałbym już na pewno killa, ale no jak widzicie, niestety nie mam tego killa. Spróbuję go jeszcze trafić, ale niestety nie trafiłem. Dobra, widzę, ja już użyłem na typowi lasso, ale po prostu no one nie siadło. Typ dostał, widzę, bana od antycheata, tak zabiliśmy sobie po prostu gracza. Dałem rózgę typowi, ale typ się nie wywalił. Dobra, widzę, złapałem sobie jakiegoś typa do łeba, tylko on raczej mi będzie chciał odlecieć i tak, nie myliłem się, on mi odleciał, ale zabiliśmy jakiegoś no typa, bo dostał bana od antycheata, ale oczywiście te lasso też ma, widzę, właśnie te szanse na te przyciąganie. I teraz na przykład mi znowu nie siadło to, że mogę go przyciągnąć, tylko po prostu napisało mi, że typ się uwolnił i że nie, nie udało się przyciągnąć. Dobra, widzę, usłyszałem, że podobno jest tutaj klepa w tym samolocie, więc po prostu tutaj wlatuję. Próbuję sobie ich zabić, bo tutaj jest jakaś ostra klepa. Dobra, widzę, tutaj jest jakiś najlepszy gracz z klanu SWAT. Mam te puszki Pandory, które po prostu zaraz użyję. Muszę do niego tutaj wejść do kratki oczywiście, bo tutaj będzie mi raczej uciekał. Mam na szczęście te banery, więc tutaj będę z nich korzystał. Użyłem sobie, widzę, puszki Pandory, ale na moje nieszczęście dostałem po prostu slownessa, czyli najgorszy efekt, jaki się dało. Dobra, widzę, użyłem teraz puszki Pandory i dostałem efekt siły dwa, widzowie. Mam jeszcze ją przez piętnaście sekund, więc oczywiście leję tego typa. Mam nadzieję, że uda nam się go po prostu zabić. Bo ma już, widzę, dwa H P, więc mam nadzieję, że uda nam się go zabić. Na moje nieszczęście jakieś typy tutaj wchodzą do kratki, więc możemy mieć tutaj teraz niezłą lipę. A, Mikirolo oszusta zrobił.
Nie, Derik, weź, debilu, nie.
C H jeden samolot. Mikirolo do słatu poszedł.
No czemu to usuwasz?
Pomocy! Pomocy! C H jeden!
To debil.
Pomocy!
O Boże, no Krzysimir, nie mamy
Pomocy!
Ej, no niech będzie, no po co ty
itemów.
No, no pomocy!
to usunąłeś? Niech będzie.
C H jeden samolot! Ale pomocy w Steve'ie!
Ale się wyjebał.
Dobra, to idę go wykopać, bo żeby nie spadł.
Po Krzyśku, po Krzyśku.
Proszę, fast, proszę.
Wytrzymasz sekundę? Wytrzymasz?
Tak, tak, e, spodnie i banie już przynieś. Proszę.
Przynieś. Przynieś spodnie i banie.
Padłem! Widzowie, jest tragedia, zginąłem. Oni mi dali dwa tridenty, ruski, no i jak ja miałem to przeżyć? No widzę, jest naprawdę źle. To mam nadzieję, że wam się chociaż wam odcinek spodobał, no bo mi nie za bardzo, bo straciłem złotą czaszkę, czyli jeden z najdroższych itemów na serwerze. A wy, widzę, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem dla pocieszenia. No i co? Elo.